Musimy się na chwilę przenieść z naszego nieszczęśliwego kraju do Chicago, gdzie właśnie pan poseł Antoni Macierewicz dopuścił się straszliwej zbrodni. Świat aż wstrzymał oddech, a nawet zatrząsł się z oburzenia. No, może nie cały świat, bo tam świat, że tak powiem, nie zwraca uwagi specjalnie na takie rzeczy, ale demi-monde skupiony wokół pani premierzycy Ewy Kopacz zatrząsł się z oburzenia na insynuację, że pan Donald Tusk mógł być agentem Stasi. Taką sugestię miał przekazać złowrogi poseł Antoni Macierewicz na spotkaniu z Polonią chicagowską. Myślę, że niekoniecznie Stasi. Dlaczego zaraz Stasi od razu? Proszę Państwa, chciałbym przypomnieć, że sekretarzem, pierwszym sekretarzem ambasady Republiki Federalnej Niemiec w latach osiemdziesiątych, w końcówce lat osiemdziesiątych w Warszawie był późniejszy ambasador, a w międzyczasie szef wywiadu niemieckiego. On teraz jest ambasadorem Republiki Federalnej Niemiec w Moskwie, a przedtem był właśnie w Warszawie. No i z tej okazji w oficjalnym życiorysie pana ambasadora podano taką informację, że kiedy był tym pierwszym sekretarzem ambasady w Warszawie, to zaprzyjaźnił się z niektórymi działaczami opozycji demokratycznej. No nie ze wszystkimi, tylko z niektórymi. Już nie wymieniano ich po nazwisku, ale można się domyślić, którzy to działacze opozycji demokratycznej byli zaprzyjaźnieni z panem sekretarzem. No a potem i on awansował, i oni awansowali, no a pan Donald Tusk awansował <laughs> nawet jeszcze bardziej, bo został, objął taką funkcję, z którą, która wiązana jest z godnością prezydenta Europy. No, nie przesadzajmy z tym prezydentem, no ale w każdym razie nasza złota pani Aniela w ostatniej chwili podała mu pomocną dłoń i ta pomocna dłoń okazała się tak mocarna, że tu z tutejszego bagienka wywindowała go aż na takie prestiżowe, no i intratne, daj Boże każdemu, stanowisko przewodniczącego Rady Europejskiej. On ma jako ten przewodniczący dwie bardzo ważne kompetencje. Może otwierać posiedzenia Rady i zamykać posiedzenia Rady. No, wyobraźcie sobie Państwo, że wykonywanie tak skomplikowanych obowiązków wymaga odpowiedniego wynagrodzenia. No i wynagrodzenie Donalda Tuska na tym stanowisku jest siedmiokrotnie wyższe od uposażenia pani premierzycy. Od razu widać, jaką karierę finansową zrobił pan Donald Tusk. Daj Boże każdemu, no daj Boże, ten, każdy takiej kariery finansowej zrobić nie może, to Europa by tego nie wytrzymała, mimo że, mimo że no nie jest Europa najbiedniejsza na tym świecie pełnym złości, ale no wszystkich, wszyscy nie mogą to słodkich pierniczków, jak to śpiewał Bułat Okudzhawa, dla wszystkich nie starczy i tak. Proszę Państwa, jeszcze na chwilę pozostańmy przy tym Chicago, bo tam okazało się, że patronat nad słynną drużyną, drużyną Chicago Bulls objął, objęła firma Cinkciarz kropka p l, a w imieniu tej firmy reprezentowali ją tam byli prezydenci naszego nieszczęśliwego kraju Bronisław Komorowski i Lech Wałęsa. Chciałbym przypomnieć, zwłaszcza młodszym słuchaczom, że za komuny cinkciarzami byli przeważnie konfidenci Służby Bezpieczeństwa, którzy w ten sposób byli wynagradzani za swoje usługi, bo ubecy przecież też całej forsy, którą tam mieli na agenturę, to nie wydawali, troszeczkę tam kitrali sobie. No a ci konfidenci, żeby przy okazji wilk był syty i owca cała, dwie pieczenie na jednym ogniu, konfident od razu mówił, kto u niego kupił, kto mu sprzedał, prawda? No i w ten sposób bezpieka miała ważne informacje, a konfident jako cinkciarz kropka p l miał utrzymanie. Więc to, że pan prezydent Wałęsa, czy były prezydent Wałęsa i były prezydent Bronisław Komorowski akurat tę firmę reprezentowali, no nie wydaje mi się przypadkowe. Chciałbym zwrócić uwagę Państwa, że zgodnie z moją ulubioną teorią spiskową, sektor finansowy w Polsce, a zwłaszcza taki delikatny jak waluty, to, to nie jest tak, każdy sobie nie może tak przyjść z ulicy i tym się zajmować. Przypominam, że pan senator Gawronik to jak tylko wymiana nastąpiła wolna walutowa, to od razu sieć kantorów tego samego dnia otworzył na zachodniej granicy. Nic tu się nie dzieje przypadkowo i to, że prezydenci byli tutaj, reprezentowali i koszulki dostali. Ciekaw jestem tylko, jaki pseudonim ma teraz Lech Wałęsa, bo chyba nie Bolek, chociaż ja wiem, <laughs> tak do niego to przyrosło, że on pewnie sam się przyzwyczaił i żadnego innego nie zapamiętał po prostu, a tak to zapamięta, bo takie rzeczy się pamięta na całe życie. Proszę Państwa, Porzucamy tedy Chicago, wracamy do naszego nieszczęśliwego kraju, gdzie no, trwają przymiarki, kto z kim, ile się nakradnie po wyborach do parlamentu Rzeczypospolitej Polskiej, do Sejmu i Senatu. Dzisiaj właśnie pan Janusz Piechociński, prezes P S L u, zaprezentował wizję wielkiej koalicji, która by objęła władzę nawet w sytuacji, gdyby Prawo i Sprawiedliwość uzyskało najlepszy wynik wyborczy, ale mniejszy niż trzydzieści osiem procent, bo przypomnę jeszcze raz, że trzydzieści osiem procent dawałby Prawu i Sprawiedliwości większość nieznaczną, ale większość w Sejmie. Każdy wynik poniżej trzydziestu ośmiu procent takiej większości nie daje, a doświadczenia z rządem mniejszościowym Kazimierza Marcinkiewicza jest, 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 no nie są zachęcające, żeby je tu powtarzać, chociaż oczywiście historia się powtarza. Nie jest wykluczone, że pani Beata Szydło będzie próbowała tam kreować coś w rządzie mniejszościowym, no ale jeżeli większość się sprzysięgnie przeciwko niej, to wiele tam nie wykombinuje. Podobnie zresztą jak prezydent Duda, który będzie miał niechętną sobie większość parlamentarną, zwłaszcza że zawetował ustawę o uzgodnieniu płci. No to tu postępactwa zawyło z oburzenia, bo tę ustawę tutaj promowała osoba legitymująca się dokumentami wystawionymi na nazwisko Anna Grodzka i tak chciała sobie ułatwić życie przy pomocy zmiany ustawodawstwa, że płeć, żeby płeć można było zmieniać wielokrotnie, to znaczy co tydzień nawet. Nie wiem, jak tam klejnoty by to wytrzymały, no ale jakoś pewnie by wytrzymały. W każdym razie takie przypadki niesłychanie wzbogaciłyby medycynę, dlatego że lekarze musieliby zaświadczenia dawać, no co prawda psychiatrzy, ale to <laughs> nic nie szkodzi, bo to psychiatrzy, to znałem takiego psychiatrę, który kiedyś w pewnym towarzystwie opowiadał, jak to miał pacjenta, wariata, który twierdził, że wymyślił perpetuum mobile. Ten lekarz mówi, no widzicie państwo sami, co to za wariat, przecież perpetuum mobile wynajdę ja. <laughs> Więc co z, z lekarzami psychiatrami, no ale tu medycyna musi zostać wzbogacona i tutaj pan prezydent Duda taki zawód wszystkim sprawił. Więc chciałbym zwrócić uwagę państwa na to, że zgodnie z moją ulubioną teorią spiskową, ja tu cytuję wybitnego klasyka demokracji Józefa Stalina, Kiedy jest prawidłowo alternatywa dla wyborców sporządzona? Ano wtedy, kiedy bez względu na to, kto wybory wygra, będą one wygrane. No i proszę bardzo, mamy taką oto sytuację. PiS, Prawo i Sprawiedliwość skutecznie blokuje ruch narodowy i taki radykalnie katolicki. Tak się rozpiera na tej niszy ekologicznej, że już tam nawet myszka się nie wśliźnie, co pokazały wybory prezydenckie. Wreszcie Platforma Obywatelska no, miała wspierać, miała blokować takie ugrupowania wolnorynkowe, gdyby się pojawiły na politycznej scenie, no ale w tej chwili utraciła wiarygodność, stała się taką bezideową zupełnie już partią władzy i natychmiast została wykreowana Nowoczesna kropka P L, której celem jest blokowanie ugrupowania wolnorynkowego. Zlew, no to zlew wiadomo, <laughs> zlewa się, co pewien czas się zlewa, potem się rozlewa. No i tak to bywa. Teraz wystawili jako nową twarz. Skąd oni biorą te panienki? Po pani Ogórek jest pani Nowacka. No, każda jedna bardziej urodziwa od drugiej. Tam nawet pani Nowacka się odgraża Leszkowi Millerowi, że jak się potwierdzi jego udział w tajnych więzieniach C I A, no to będzie musiał za to ciężko odpowiadać. No, myślę, że pani Nowacka troszeczkę się zapomina, troszeczkę zapomina, skąd jej wyrastają nogi, ale myślę, że Leszek Miller w odpowiednim momencie jej to przypomni. No i wtedy nastąpi bolesny powrót do rzeczywistości. Proszę Państwa, więc widzimy, że mamy tu już ustawkę. Właściwie można by dzisiaj te wybory zrobić i wielkiej różnicy by nie było. No jeszcze warto wspomnieć o panu Kukizie. Pan Kukiz, widać, że to był wypadek przy pracy i w tej chwili pan Kukiz siłą inercji jeszcze się turla do dwudziestego piątego. Zobaczymy, czy tej siły inercji starczy na przeturlanie się przez klauzulę zaporową, bo już balansuje na krawędzi, czy też już mu nie starczy. No i wtedy będzie po staremu partia i stronnictwa sojusznicze. Widzimy, że jak Stalin ustanowił tutaj konstrukcję sceny politycznej, to raz wie dopr jej pilnuje, bo gdzie mu będzie lepiej, z czym mu będzie lepiej, jak się przewerbował w drugiej połowie lat osiemdziesiątych do wywiadów państw poważnych, to już tak zostało i tylko niepotrzebnie złowrogi poseł Antoni Macierewicz mówił o tej Stasi. Jaka tam Stasi?
Do przyszłych sojuszników się przewerbowywali, a nie do żadnej Stasi. Stasi już sama się przewerbowywała, więc to może by było aktualne dziesięć lat wcześniej, ale nie w końcówce lat osiemdziesiątych. Proszę Państwa, jeszcze na chwilę się wyrwijmy z naszego nieszczęśliwego kraju na szeroki świat. Otóż kontynuowana jest ofensywa zimnego ruskiego czekisty Putina w Syrii. Tam strzelają strzałami, bombardują w dni parzyste państwo islamskie, w dni nieparzyste bombardują bezbronnych cywilów, których, jak to powiedział senator, ujawnił senator McCain, C I A wyszkoliła, no nie po to ich wyszkoliła, żeby ich Putin teraz bombardował. To też Amerykanie strasznie się zżymają, ale nie bardzo wiedzą, co robić. No bo sami rozumieją, że po prezydencie Obamie trzeba posprzątać. A skoro już mowa o prezydencie Obamie, no to zauważyłem, doszło do mnie, że uwagę Państwa oglądających te tutaj moje monologi przed kamerą zwróciła figurka prezydenta Obamy, która u mnie tutaj na biurku stoi, więc prezentuję ją w całej okazałości. To jest prezent, jaki otrzymałem od mojego przyjaciela z Nowego Jorku. No i prezydent Obama czasami kiwa głową z aprobatą. Jak Państwo widzicie, dosyć łatwo tę aprobatę prezydenta Obamy uruchomić i szkoda, że pan prezydent Duda nie, o tym nie wiedział, będąc w, na sesji Organizacji Narodów Zjednoczonych, a nawet siedząc z prezydentem Obamą przy jednym stole. Gdyby go w ten sposób poruszył, to być może załatwiłby więcej spraw dla naszego nieszczęśliwego kraju, a tak to tylko straszliwie upokorzył zimnego ruskiego czekistę Putina. Nie wiadomo, co Polska z tego będzie miała. No, miejmy nadzieję, że coś z tego będzie miała. W najgorszym przypadku mściwą satysfakcję.
Ja chciałem się zapytać, jaka jest Pana ulubiona teoria spiskowa, jeśli chodzi o ostatnie wydarzenia w Turcji?
No, wie pan, ja oczywiście nie wiem, ale jak czegoś nie wiemy na pewno, to dobrze jest się odwołać do klasyków, to znaczy do Rzymian starożytnych, którzy każdą, każde spostrzeżenie ubierali w postać pełnej mądrości sentencji. I tutaj znakomicie pasuje sentencja is fecit qui prodest. Ten zrobił, kto skorzystał.
Najbardziej na tym zamachu skorzystał prezydent Erdogan, to widać gołym okiem. Więc moje podejrzenia się <laughs> kierują przede wszystkim wobec niego, tym bardziej, że proszę zwrócić uwagę, jak jest chwalony, przecież nie mogą się go nachwalić czołowi demokraci. U nas były takie straszne, tu i komisja wenecka i tego, trzech sędziów tam nie zaprzysiągł pan prezydent Duda, to już faszyzm podniósł głowę. A tam dwa i pół tysiąca wsadził za kraty i jak go chwalą. Z tego wynika, że trzeba, jak, no trzeba być państwem silnym, to wtedy jest się chwalonym. Wszystko się wszystkim wtedy podoba.
Dziękujemy. Proszę bardzo, tutaj kolega.
Dzień dobry. Ja chciałem poznać Pana opinię na temat tego, żeby w temacie, czy po to, żeby uzyskać podmiotowość, polityka polska nie powinna się przeorientować na współpracę bardziej ścisłą z Chinami?
A no to wie pan, dobrze jest, dobrze jest rozwijać stosunki, zwłaszcza korzystne, z pierwszą gospodarką świata. Dobrze. Tym bardziej, że ta gospodarka świata chce te stosunki rozwijać, chce włożyć nogę w drzwi tutaj europejskie. Możemy im te drzwi uchylić, no dlaczego nie? Tyle tylko, że to wcale nie musi być dobrze widziane przez naszego najważniejszego sojusznika. Więc dlatego moglibyśmy to z tego zrobić, troszeczkę poprawić w ten sposób pozycję negocjacyjną. No bo jak nie, to my uchylimy drzwi nie na jedną nogę, tylko na obydwie nogi. To jest to jakaś, no z takich rzeczy nawet warto. Polityka polega na tym, że się wykorzystuje możliwości. Jeżeli się pojawia taka możliwość, to trzeba nauczyć się jej, ją wykorzystać. Proszę bardzo.
Proszę bardzo, tutaj pan.
Dzień dobry, panie redaktorze. Ja właśnie wracając do tej do naszej polityki chińskiej, chciałem pana zapytać, jaki jest pana stosunek do chińskiego programu Jedwabnego Szlaku, który ma być przeprowadzony przez Rosję? I czy czasami rolą Polski nie będzie blokowanie tej inicjatywy, żeby zabezpieczyć amerykańskie interesy związane z gospodarką morską? I drugie moje pytanie, co się okaże, kiedy obecność amerykańska, tak jak przewiduje profesor Brzeziński, może okazać się nieskuteczna, wręcz groteskowa, czy to nie rozzuchwali Putina?
Proszę pana, no ja nie wiem, Putin mi się nie zwierza, także nie wiem, co by go rozzuchwaliło. Myślę, że tutaj W tej mierze możemy się stosować do takich, dziękuję bardzo, do takich ogólnych wskazówek pruskiego teoretyka wojny Karola von Clausewitza, który powiedział, że sprawcą wojny nie jest napastnik, tylko napadnięty, bo swoją słabością zachęcił napastnika. Otóż im słabsza będzie Polska, tym bardziej rozzuchwalać się będzie Putin. Dlatego naszym celem powinno być maksymalnie wzmocnienie państwa i to nie na zasadzie prężenia cudzych muskułów, bo to się zawsze źle kończy. Myśmy cudze muskuły, to znaczy angielskie i francuskie, prężyli w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Skończyło się to straszliwą katastrofą. Straszliwą katastrofą. Trzeba budować fundamenty własnej siły państwa, przede wszystkim ekonomicznej, która się potem przekłada na siłę militarną. I to jest jedna rzecz. Natomiast niewątpliwie, niewątpliwie, tak jak już mówiłem, Stany Zjednoczone wcale nie muszą patrzeć życzliwie czy z zachwytem na wchodzenie Chin do Europy. No to my z przyjaciółmi, powiem tak, z przyjaciółmi trzeba rozmawiać szczerze i trzeba im mówić prawdę. Wrogów trzeba oszukiwać, a przyjaciół nie wolno. W związku z tym powinniśmy szczerze rozmawiać z Amerykanami. No, my tu chcemy poprawić siłę naszego państwa i albo to zrobimy razem z wami, albo to zrobimy razem z Chińczykami. Bo jakie, jaką zaletę ma jedwabny szlak, nawet przez Rosję prowadzony? Taką, że umożliwia nam, stwarza Polsce szansę rozluźnienia tych kleszczy, jakie stworzy dla nas program Mitteleuropa. To rzeczywiście stwarza nam taką szansę. To nie znaczy, że my sobie te kleszcze rozluźnimy na pewno, bo na pewno to wszyscy umrzemy, ale szansa to jest szansa. Jak będziemy się rozsądnie zachowywali, jak będziemy umiejętnie do tego podchodzić, to możemy z tej szansy skorzystać, a to jest szansa niewątpliwie. Więc dlatego, wie pan, zawsze trzeba pójść na pewne ryzyko. W polityce nie ma możliwości uniknięcia ryzyka, no chyba że, ale na, na wywieszenie białej flagi to zawsze mamy czas, zawsze to zdążymy zrobić.